Witam Cię w kolejnym filmie dotyczącym przeglądu cienkich klientów. W kilku filmach na ten temat postaram się zaprezentować różne, ale przede wszystkim dostępne urządzenia, które można by potraktować jako zamiennik dla popularnej maliny. W tym filmie pochylę się nad terminalem Dell Wyse pięćdziesiąt siedemdziesiąt, który dla odmiany oparty jest na procesorach Intela. Obudowa to klasycznie dla Wyse'ów czarny regularny prostopadłościan o wymiarach trzy i pół na osiemnaście i pół na osiemnaście i pół centymetra. Stoi stabilnie bez dedykowanej stopki, a to dobrze, bo naprawdę ciężko taką zdobyć. Jest to istotne, ponieważ terminal powinien pracować w pozycji pionowej, w której najlepiej radzi sobie pasywne chłodzenie urządzenia. Z przodu obudowy znajdują się dwa gniazda U S B dwa zero, jedno gniazdo U S B trzy zero typu A, jedno gniazdo U S B trzy zero typu C z funkcją Power Delivery oraz DisplayPort, dwa gniazda mini jack audio, jedno słuchawkowe, a drugie combo słuchawki mikrofon oraz włącznik. Na froncie znajduje się także duże logo Dell i zdecydowanie mniejsza nazwa modelu Wyse pięćdziesiąt siedemdziesiąt. Z tyłu natomiast, lecąc od dołu, mamy gniazdo zasilania dziewiętnaście i pół wolta o średnicy siedem i cztery dziesiąte na pięć milimetrów i tym razem jest to gniazdo z pinem weryfikującym oryginalność zasilacza. Wyżej znajduje się gniazdo gigabitowego Ethernetu, trzy gniazda DisplayPort, cztery gniazda U S B trzy zero, jeden dziewięciopinowy port szeregowy R S dwa trzy dwa oraz jeden mini jack audio, słuchawki mikrofon. Są tu także wyłamywane zaślepki na gniazda antenowe dla wersji z kartą Wi-Fi oraz zaślepka na opcjonalny port szeregowy lub gniazdo D S A P. Miejsce na blokadę Kensington znajduje się na podwójnej blaszce wystającej z boku, która jednocześnie pełni funkcję blokady otwarcia obudowy. Oprócz oznaczenia modelu Wyse pięćdziesiąt siedemdziesiąt z przodu, na etykiecie z tyłu widnieje symbol N jedenaście D. Mój egzemplarz kosztował trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w konfiguracji z ośmioma gigabajtami pamięci RAM i szesnastoma gigabajtami wlutowanej na stałe pamięci flash. Do zestawu dołączony był oryginalny sześćdziesięciopięciowatowy zasilacz wyposażony w pin do weryfikacji oryginalności. Jeśli zastosujesz zamiennik zasilacza bez tego pinu, to terminal ograniczy prędkość procesora do bazowego półtora gigaherca. Aby dostać się do środka, należy odkręcić jedną śrubkę po środku tylnej ścianki i przesunąć górę obudowy do przodu. Może to iść opornie i czasem trzeba się trochę z tym pomęczyć, ale prędzej czy później zejdzie. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to ogromny termopad na stosunkowo niewielkim radiatorze. Rozmiar radiatora wynika zapewne z faktu, iż oba procesory, jakie mogą znaleźć się w tym terminalu, czyli zarówno Pentium Silver J pięćdziesiąt zero pięć, jak i Celeron J czterdzieści jeden zero pięć, mają wartość T D P na poziomie dziesięć watów.
Oba procesory są czterordzeniowe, oba są taktowane zegarem bazowym półtora gigaherca. Celeron J czterdzieści jeden zero pięć w trybie turbo ma taktowanie dwa i pół gigaherca i jest zestawiony z układem graficznym Intel U H D sześćset. Pentium Silver J pięćdziesiąt zero pięć w trybie turbo wyciąga dwa i osiem dziesiątych gigaherca i pracuje z grafiką Intel U H D sześćset pięć. W moim terminalu znajduje się procesor Pentium J pięćdziesiąt zero pięć. Na prawo od radiatora znajdują się dwa sloty na pamięci RAM S O DIMM D D R cztery i podobnie jak w modelu Wyse pięćdziesiąt sześćdziesiąt znowu jedna nad drugą. Tyle dobrego, że dostęp do obu modułów jest możliwy bez demontażu innych elementów. W moim egzemplarzu zainstalowane były dwie czterogigowe kości Samsung P C cztery dwa tysiące czterysta T. Znalazłem w internetach informację, że terminal poprawnie działa wyposażony nawet w trzydzieści dwa gigabajty RAMu. Przy czym osobiście tego nie sprawdzałem. Poniżej radiatora znajduje się opcjonalna wlutowana pamięć E M M C. W moim przypadku jest to szesnastogigabajtowa kość SanDisk i NAND siedem dwa trzy dwa, której T B W producent określa na jedenaście terabajtów. Tuż obok umieszczono gniazdo M dwa na dyski S S D w rozmiarze dwadzieścia dwa sześćdziesiąt i dwadzieścia dwa osiemdziesiąt. Ale uwaga, M dwa SATA, a nie N V M E. Złącze M dwa przeznaczone na kartę Wi-Fi znajduje się obok baterii C M O S-u. Z istotnych ciekawostek warto wspomnieć tutaj o niebieskim gnieździe U S B po prawej stronie płyty głównej. Po podłączeniu takiego kabla otrzymuję dwa dodatkowe porty U S B, jeden trzy zero, a drugi niby też, ale transfery na tym drugim oscylują w okolicach trzydziestu do czterystu megabajtów na sekundę. To tyle jeśli chodzi o wnętrze. W dalszej części filmu terminal będzie pracował z dołożonym przeze mnie dyskiem M dwa sto dwadzieścia osiem gigabajtów. Do BIOSu można wejść na dwa sposoby. Pierwszy to naciśnięcie klawisza F dwa podczas uruchamiania, co od razu uruchamia BIOS. Drugi to naciśnięcie klawisza F dwanaście w trakcie startu, co otwiera menu startowe, w którym mogę wybrać dysk, z którego uruchomi się system, wejść do BIOSu, wykonać jego update lub rozpocząć diagnostykę urządzenia. A sam BIOS, no cóż, pomimo iż nowocześnie, graficznie i można myszką, to w moim odczuciu jest okropny. Niby oferuje mnóstwo opcji konfiguracyjnych, ale jest to tak nieintuicyjne, że głowa mała. Nie będę omawiał każdej pozycji w menu, skupię się tylko na tych istotnych, a przez resztę tylko przelecę tak, żeby było widać mniej więcej, co tam jest. Zakładka General System Information pokazuje konfigurację sprzętową terminala. Jak widać, mamy tutaj BIOS w wersji jeden jeden trzy, osiem giga RAMów Dual Channel, procesor Pentium, dysk S S D sto dwadzieścia osiem giga i dysk E M M C szesnaście gigabajtów. W General Boot Sequence można wybrać kolejność bootowania, ale niespodzianka jest taka, że startu z U S B tutaj nie ma. Można natomiast dodać ręcznie dowolne wpisy E F I. Natomiast nie ma tutaj już opcji startu systemów Legacy, czyli nie U E F I, a więc Windows X P, DOS czy starsze Linuxy odpadają. Nie ma i nie będzie.
Możliwość startu z dysku U S B jest schowana w zakładce System Configuration U S B Configuration, gdzie jest ona domyślnie wyłączona. I jak widać, BIOS posiada ogrom opcji z naciskiem na pierdyliard rodzajów haseł i zabezpieczeń, co ma sens w środowisku produkcyjnym gdzieś na hali czy w magazynie. Następna potencjalnie przydatna opcja to możliwość włączenia T P M dwa zero w zakładce Security T P M Security. Po włączeniu tej opcji narzędzie do sprawdzania systemu Windows melduje, że terminal nadaje się do instalacji Windowsa jedenaście. Zachowanie systemu po zaniku zasilania konfiguruje się w zakładce Power Management A C Recovery, gdzie klasycznie już dla ważnych usług ustawiam opcję Power On, żeby terminal zawsze był włączony. Przywrócenie ustawień domyślnych lub fabrycznych jest możliwe po kliknięciu w przycisk Restore Settings. Konfigurację można zapisać klikając przycisk Apply lub podczas pytania o zapis po kliknięciu Exit. W ramach małego pokazu zainstaluję teraz na Wyse pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ubuntu, korzystając z narzędzia Ventoy. Po restarcie naciskam F dwanaście, żeby wybrać opcję U E F I U S B partycja dwa, co spowoduje rozruch z pendrive'a. Po chwili pojawia się główne menu Ventoy, skąd wybieram odpowiedni plik obrazu i od tego momentu leci standardowa instalacja oparta na stałym klikaniu dalej.
Przy wyborze miejsca instalacji wskazuję dodany przeze mnie większy dysk S S D M dwa SATA. Poza tym wszystko na standardowych wyborach. Instalacja trwa jedenaście minut i po chwili mam już działające Ubuntu. No i muszę powiedzieć, że Ubuntu działa na terminal Wyse pięćdziesiąt siedemdziesiąt jak marzenie. Płynnie, szybko, ładnie, na nic nie trzeba nadmiernie czekać. Wrażenie z użytkowania jak z normalnego peceta, a nie cienkiego klienta. Bez żadnego kombinowania idealnie odtwarzają się tutaj także filmy z YouTube'a, nawet w tysiąc osiemdziesiąt p w sześćdziesięciu F P S-ach, co jest zasługą zastosowanego tutaj układu graficznego Intel U H D sześćset pięć. Tak samo płynnie i responsywnie działa na Wyse pięćdziesiąt siedemdziesiąt Windows dziesięć. I tutaj ciekawostka, bo o ile trzy D Marki pokazują wyniki o dziesięć procent wyższe niż dla Wyse pięćdziesiąt sześćdziesiąt z Radeonem R pięć E, to Skyrim, nawet pomimo obniżonej jakości obrazu, uruchamia się tylko raz na jakiś czas i do tego chodzi słabo. Można za to przy niskich ustawieniach pograć sobie w najnowszego Minecrafta. Wniosek z tego taki, że do grania to raczej nie, ale do internetu, mailowania czy budżetowania w Excelu taki Wyse pięćdziesiąt siedemdziesiąt to jak najbardziej się nadaje. Zużycie energii tego terminala to bajka. T D P procesora to zaledwie dziesięć watów. W efekcie daje to cztery i pół wata pobranej energii w bezczynności oraz czternaście i sześć dziesiątych wata przy pełnym obciążeniu. To są wartości prawie dwa razy niższe niż dla poprzednika Wyse pięćdziesiąt sześćdziesiąt przy wydajności prawie dwa razy wyższej. Tak przynajmniej twierdzi Geekbench. Zdjęcie termowizyjne pokazuje maksymalnie pięćdziesiąt dwa stopnie Celsjusza na radiatorze procesora przy pełnym obciążeniu, gdzie reszta pozostaje chłodna. Patrząc na to wszystko, trzeba przyznać, że Wyse pięćdziesiąt siedemdziesiąt jest zdecydowanie lepszym wyborem niż starszy pięćdziesiąt sześćdziesiąt. Jest dwa razy wydajniejszy, ciągnie dwa razy mniej energii, no ale kosztuje też dwa razy więcej. A te sto procent różnicy w cenie na dziś dzień to tylko albo aż dwieście złotych. Więcej informacji na temat wydajności tego konkretnego urządzenia znajdziesz w filmie z testami, który wkrótce pojawi się na moim kanale, dlatego warto kliknąć w przycisk subskrypcji z dzwonkiem. Dzięki temu nie ominiesz kolejnego filmu. Tymczasem dziękuję za obejrzenie do końca. Cześć!